Dzień dobry, kochane bombelki. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, na czym polega praca policjanta. Policjant to osoba, której zadaniem jest zapewnienie porządku i bezpieczeństwa mieszkańcom. Policjanci chronią wszystkich ludzi. Ciebie, twoich rodziców, rodzeństwo, dziadków czy sąsiadów. Z wyjątkiem oczywiście przestępców, których ścigają. Przestępca to osoba, która zrobiła coś bardzo niedobrego. Popełniła błąd, na przykład okradła dom, oszukała inną osobę albo wyrządziła komuś krzywdę. Miejsce takich osób jest za kratkami, czyli w więzieniu. Policjanta rozpoznacie po charakterystycznym mundurze, który składa się z koszuli policyjnej z oznaczeniami stopnia i naszywkami jednostki, spodni lub spódnicy, butów, rękawic taktycznych, czapki lub beretu, bluzy, kurtki oraz kabury. Kabura to specjalny pokrowiec, w którym policjant przechowuje pistolet. Czasami policjanci zakładają również policyjne kamizelki ochronne, kominiarki, hełmy i specjalne kombinezony. Każdy policjant wyposażony jest w broń, czyli pistolet, ale także pałkę, kajdanki, ręczny miotacz gazu, a w zależności od wykonywanego zadania może posiadać na przykład zestaw do zabezpieczenia śladów, radar do mierzenia prędkości samochodom oraz alkomat, który wskazuje, czy zatrzymana osoba piła alkohol. Policjantów najczęściej spotkacie w radiowozach, czyli w specjalnie oznakowanych samochodach. Znakiem charakterystycznym radiowozów jest oczywiście tak zwany kogut na dachu i syrena dźwiękowa. Włączane są, gdy policjanci jadą na akcję, na przykład gonią groźnego przestępcę. Poza radiowozami policjanci w swojej pracy korzystają z motocykli, samochodów nieoznakowanych, furgonetek, ciężarówek, autobusów, łodzi, śmigłowców, samolotów i pojazdów do zadań specjalnych. Policjanci, którzy nie pracują aktualnie w terenie, na wodzie czy w powietrzu, realizują swoje zadania w policyjnych biurach. Te budynki, w zależności od wielkości, nazywają się komenda, komisariat lub posterunek. Policjanci w policji zajmują różne stanowiska. Wyróżniamy służby prewencyjne, kryminalne i śledcze, a dodatkowo istnieją też służby wspomagające. Najliczniejszą grupą są policjanci służb prewencyjnych. Widujemy ich każdego dnia. Mogą to być policjanci w tak zwanych patrolach interwencyjnych, czyli takich, które przyjeżdżają na wezwania do jakiejś niebezpiecznej lub spornej sytuacji, kiedy coś niepokojącego dzieje się na ulicy, w sklepie czy w innym miejscu publicznym. Są to też policjanci z patrolu ruchu drogowego. Ci funkcjonariusze pilnują porządku na drogach, sprawdzają prędkość pojazdów i wystawiają mandaty kierowcom, którzy jeżdżą zbyt szybko i nieostrożnie. Policjanci ze służb prewencyjnych mogą tworzyć tak zwane patrole piesze czy załogę radiowozu. Zazwyczaj pracują w parach, żeby było bezpieczniej. Policjanci z tej grupy dbają o porządek na różnych imprezach, Na przykład meczach, koncertach czy festynach. Policjanci ze służby kryminalnej zajmują się między innymi szukaniem osób, które popełniły bardzo poważne przestępstwa albo osób, które uznano za zaginione. W tej grupie znajdują się także technicy kryminalni, osoby odpowiedzialne za zbieranie dowodów z miejsca zdarzenia, które pomogą schwytać przestępcę, na przykład odciski palców czy ślady D N A. Trzecim rodzajem policjantów są funkcjonariusze ze służby śledczej. Przesłuchują świadków, czyli osoby, które na własne oczy widziały, co się wydarzyło. Spisują ich wersję wydarzeń i gromadzą dowody na winę przestępcy. To od ich pracy zależy, czy przestępca zostanie ukarany przez sąd. Ostatnim, czwartym rodzajem jest służba wspomagająca. W tej grupie mundurowych można wyróżnić szereg różnych zawodów, na przykład prawników, psychologów czy osoby zajmujące się finansami. Ich praca wspomaga ogólne funkcjonowanie policji. Żeby policjant mógł odpowiednio reagować na niebezpieczeństwo, musi być spostrzegawczy i bardzo sprawny fizycznie. Musi umieć szybko biegać, aby dogonić przestępcę, ale też mieć dużo siły, by w razie potrzeby obezwładnić osobę, która stwarza zagrożenie. Do tego policjant powinien być empatyczny, to znaczy potrafić rozmawiać z ludźmi, wysłuchać, co mają do powiedzenia, zrozumieć ich emocje. Powinien też być błyskotliwy i mieć dobrą pamięć, bo w swojej pracy opiera się na wielu przepisach prawa, które trzeba zapamiętać i rozumieć. Gdy tobie albo innym osobom dzieje się krzywda, jak najszybciej wezwij policję. Zrobisz to wybierając w telefonie numer alarmowy sto dwanaście. A czy ty, drogi bąbelku, chciałbyś w przyszłości zostać policjantem?